Duchu Święty, prosimy Cię, abyś wstępował na nas teraz. Jako Kościół wołamy. Boże Ojcze, odpowiedz nam na nasze pragnienie i wylej na nas na nowo Ducha Świętego, aby nas odnowił, abyśmy mogli doświadczyć na nowo miłości Boga Ojca, abyśmy mogli doświadczyć na nowo, czym jest miłość Ojca i Syna. Panie, przyjdź z duchem jedności, pojednania, przebaczenia. Jezu, potrzebuję Twojego Świętego Ducha. Możesz to powiedzieć teraz w sercu. Duchu Święty, przyjdź do mnie. Spraw, aby moje suche ziemie, suche rzeki wreszcie ożyły, aby łąki się zaroiły kwiatami, aby koryta suche, wyschnięte wreszcie otrzymały wodę. Panie, przyjdź do mojego serca, potrzebuję Cię, Duchu Święty. Przyjdź i rozpal moje serce, żeby nie było sercem z kamienia, ale było sercem z ciała. Duchu Święty, zapraszam Cię, otwieram się na Ciebie. Przyjdź i zstępuj na nas teraz.